Matka z Kalifornii zostaje zastrzelona na oczach swoich dzieci.
Widzieli, jak ich ojciec zamordował ich matkę na ich oczach.
Domniemany zabójca uciekł policji, a pościg zakończył się śmiercią. Przedstawiamy, co doprowadziło do strzelaniny i reakcję rodziny na to morderstwo. Dziękujemy, że jesteście z nami w Law and Crime. Jestem Elżbieta Milner. Ta sprawa jest naprawdę tragiczna, nie tylko dlatego, że zginęła ukochana matka, ale także dlatego, że sprawcą miał być jej mąż od ponad 20 lat. Michał Rocha podobno nie mógł znieść myśli o życiu bez żony. I ta myśl doprowadziła do wydarzeń z 6 września. Pozwólcie, że wyjaśnię. W sobotę Michał z żoną Jesinią byli na spotkaniu rodzinnym. Byli małżeństwem od dziesięcioleci, 25 lat byli razem. Mama Michała, Rita, powiedziała KFSN, że są razem od gimnazjum. Jednak przez ostatnie 2 miesiące Jesinia i Michał byli w separacji. Nie znamy pełnego zakresu tego, co wydarzyło się w ostatnią sobotę, ale oto co wiemy. Podczas wydarzenia doszło do jakiejś domowej kłótni, która rzekomo rozwścieczyła Michała na tyle, że chwycił za broń i zastrzelił swoją żonę na oczach ich dzieci. Michał odjechał ciężarówką. Policja od początku znała podejrzanego, więc nie było wątpliwości, kto to zrobił. Musieli go tylko znaleźć, bo nie uciekł daleko. Jego ciężarówkę znaleziono następnego dnia 50 kilometrów dalej. Gdy funkcjonariusze przybyli, mieli już nakaz aresztowania. Według biura Tuileries Michał nie zamierzał zgłosić się ani poddać aresztowaniu. Według biura szeryfa Tuileries Michał wysiadł ze swojego samochodu i po prostu zaczął strzelać wielokrotnie do funkcjonariuszy. Zatrzymał się na długim odcinku drogi za Woodlake w Kalifornii. I tutaj sprawa przybrała kolejny obrót. Według biura Tuileries Michał wysiadł z ciężarówki i zaczął strzelać w stronę zastępców szeryfa. Zastępcy odpowiedzieli ogniem, trafiając go, i Michał zmarł na miejscu. Ta sprawa pozostawiła wiele pytań bez odpowiedzi, w tym pytanie dlaczego. Oto, czego jeszcze się dowiedzieliśmy. Rita, mama Michała, powiedziała KFSN, że jej syn nie radził sobie z pozwem rozwodowym złożonym przez Jasynię. Powiedziała portalowi: mój syn był dla mnie całym światem, a ich mama była całym światem dla nich. A teraz obie rodziny są zniszczone. Nie chciał żyć bez ukochanej swojej bratniej duszy i miłości życia. Nie chciał też, by ona żyła bez niego. Wybrał tchórzliwe wyjście. Jakub Rocha, syn, powiedział temu portalowi, że bardzo tęskni za mamą. Powiedział lokalnym reporterom: chciałabym jeszcze raz ją zobaczyć, przytulić i powiedzieć, że ją kocham. Ten człowiek odebrał nam wszystko. Nigdy nie będę babcią dla moich dzieci i dzieci siostry, gdy nadejdzie czas. I on nam to odebrał. Chciałabym, żeby było coś, co mogłoby pomóc. Jego siostra Kayla powiedziała, ona była światłem naszego świata. Ona bardzo jasno świeciła. Zawsze była przy mnie i moim bracie. Ona
Była dla nas wszystkim.
To naprawdę tragiczna sprawa. Dołącza do mnie instruktor organów ścigania, Soni Slaughter. Soni, bardzo dziękuję, że dołączyłaś do mnie dzisiaj. Wiesz, muszę zapytać, jaka jest twoja reakcja na tę sprawę, zwłaszcza że do strzelaniny doszło na oczach dorosłych dzieci tej pary?
Bardzo dziękuję, Elżbieto, za zaproszenie. Brakuje mi słów, ponieważ ta sprawa jest naprawdę, naprawdę bolesna. A szczególnie kiedy przeczytałam, że zrobił to na oczach dzieci. Niektórzy mówią, że oni są dorośli. Pozwól, że ci powiem, to będzie miało wpływ na nich przez resztę ich życia. Widzieli, jak ich ojciec zamordował ich matkę na ich oczach. Dzieci już zaczęły mówić o tym. Ona była podporą, spoiwem rodziny. Naprawdę na niej polegali. Zawsze była przy nich, żeby ich pocieszyć. Będą mieli zespół stresu pourazowego. Będą mieć traumę na całe życie, niepewne relacje, piętno związane z tym wszystkim. Po prostu serce mi pęka, bo stracili całą swoją najbliższą rodzinę, nie dziadków, tylko tę najbliższą grupę. Nawet jeśli ich ojciec nie był dobrym człowiekiem, oni stracili wszystko. I to jest nie do pomyślenia.
I to też jest okropne, bo jak słusznie zauważyłaś, Soni, niezależnie od tego, czy to były dzieci, dzieci czy dorosłe dzieci, to wciąż jest jedna rodzina. A zwłaszcza widzieć, jak twój ojciec rzekomo strzela do twojej matki tuż przed tobą. Po prostu nie mogę sobie nawet wyobrazić, przez co oni teraz przechodzą albo z czym się mierzą. Sony, kiedy poznajemy więcej szczegółów tej sprawy, czy myślisz, że to mogło być zaplanowane? A może uważasz, że to była po prostu spontaniczna, straszna, straszna reakcja?
Wydaje się, że to było zaplanowane, tylko dlatego, że według informacji dostępnych publicznie ona złożyła pozew o rozwód około 2 miesiące temu. Więc byli w separacji, co oznacza, że byli od siebie oddzieleni, niekoniecznie mieszkali w tym samym domu, ale nadal się komunikowali. Dzieci mają trochę ponad 20 lat, naprawdę niewiele ponad 20, więc jakaś relacja tam była. I on, nie mogę się zorientować, czy oni wszyscy byli wtedy razem, czy on wiedział, gdzie oni będą, ale miał plan. On zdecydowanie miał plan, bo przyniósł ze sobą broń z zamiarem jej użycia, ponieważ zrobił to tak bezwzględnie i szybko na oczach dzieci. A kiedy mówię szybko, nie mam na myśli, że odszedł i to zrobił, bo nie znam tych szczegółów. Ale to, co chcę powiedzieć, to, że miał świadomość i przytomność umysłu, żeby wyciągnąć broń na osobę, którą kochał przez 25 lat, zastrzelić ją na oczach swoich dzieci bez wahania, nie próbował im zrobić krzywdy, a potem zaczął uciekać.
Więc myślę, że to była przemyślana decyzja. Nawet jeśli to był impuls, on już to wcześniej przemyślał. Już wcześniej przeszło mu przez myśl, że nie pozwoli jej odejść.
To też interesujące, Soni, bo gdy poznajemy więcej szczegółów z lokalnych doniesień lub od rodziny, która zaczyna mówić o tej sprawie. Z tego, co do tej pory wiemy, nie wygląda na to, żeby to był związek z przemocą domową, jeśli to ma sens. Nie wygląda na to, żeby pojawiały się jakieś informacje, że tata rzekomo bił mamę czy coś podobnego, przynajmniej z tego, co do tej pory wiemy. Ale wydaje się, że sytuacja nagle eskalowała od planowanego rozwodu do strzelaniny. To nie jest niemożliwe. Często widzimy to tutaj w Law and Crime, prawda? Ale jestem ciekawa, co o tym myślisz. Czy uważasz, że mogło dochodzić do przemocy domowej w trakcie tego związku? Czy może sama myśl o nadchodzącym rozwodzie po prostu naprawdę pochłonęła Michaela do tego stopnia, że nie mógł znieść myśli o byciu znowu singlem?
Kiedy szukałam dodatkowych szczegółów na temat tej sprawy, w jednym z wątków, które czytałam, napisano, że wydawał się być kontrolujący. Na przykład były rzeczy, o których ludzie wiedzieli, że ona mogłaby chcieć je zrobić, ale nie robiła ich, ponieważ on w pewnym sensie kontrolował tę narrację. Więc to mogła nie być przemoc fizyczna, która miała miejsce, może bardziej psychologiczna, może jakaś izolacja, a niekoniecznie, wiecie, kiedy ludzie myślą o przemocy domowej, wydaje im się, że to jest ciągła, brutalna sytuacja. A to tak naprawdę nie o to chodzi. Przemoc domowa ma swoje wzloty i upadki, momenty spokoju i nagłe, nieprzewidywalne zachowania. I myślę, że to mogło być częścią tego, co się działo, dlatego ludzie mogli być zaniepokojeni, ale nie przesadnie zaniepokojeni. I ona według tego, co czytałam, chciała być wolna. Oni byli razem od czasów, kiedy, jak sądzę, chodzili do gimnazjum.
Gimnazjum, tak.
25 lat i wiesz, potem mieli swoje dzieci. I może chciała więcej wolności, bo na wszystkich zdjęciach, które widziałam, nie wyglądali na złych. Ale to też może być mylące dla ludzi, bo jak powiedziałam, widzisz ludzi uśmiechających się i myślisz, że wszystko jest w porządku, ale uśmiech nie jest oznaką szczęścia. Uśmiech to po prostu uśmiech. I to nie jest oznaka wolności ani pokoju. Musimy się nad tym naprawdę zastanowić. A jaki był jego poziom zdrowia psychicznego? Jak powiedziałaś, myślę, że jego matka mogła powiedzieć, że on nie mógł bez niej żyć. To jest bardzo niebezpieczne, kiedy ludzie nawet myślą o czymś takim, nie mówiąc już o tym, że ktoś z zewnątrz może to przekazać. To, że nie możesz żyć bez kogoś, jest niebezpieczne, bo myślimy, och, to takie romantyczne.
Ale w niektórych przypadkach, takich jak ten, jeśli on tak właśnie myślał, to jest przerażające. I on nie chciał być od niej oddzielony.
I ile razy widzieliśmy to w różnych przypadkach, kiedy pytamy, dlaczego ona nie odchodzi, dlaczego nie chce odejść. A potem widzimy właśnie takie rezultaty. Soni, jestem ciekawa, czy zgadzasz się z biurem szeryfa, że Michał od początku miał złe zamiary i nie zamierzał poddać się organom ścigania, mimo nakazu aresztowania i zbliżających się funkcjonariuszy? Czy uważasz, że istnieje również taka możliwość, że on nigdy nie zamierzał poddać się organom ścigania, że taki właśnie miał być zawsze finał tej sytuacji?
Zdecydowanie. Dlatego, gdy się ze mną skontaktowałaś i szybko przeczytałam szczegóły, od razu zobaczyłam w tym samobójstwo przez policjanta. Jego zachowanie nie wyglądało tak, jak je opisano, że wysiadł z pojazdu i stanął naprzeciwko funkcjonariuszy w taki sposób, w jaki to zrobił. To bardzo wskazuje na taki typ zachowania i sytuacji, w której funkcjonariusze znajdują się w tak niebezpiecznym położeniu, że muszą naprawdę myśleć o sobie, o swoim bezpieczeństwie i o bezpieczeństwie swoich kolegów, zanim zastanowią się, czy to jest właściwe, by uratować tego człowieka i doprowadzić go do procesu, czy tę osobę. Tak więc samobójstwo przez policjanta to jedna z tych rzeczy, które według mnie są naprawdę kluczowe i które społeczeństwo musi zrozumieć. Funkcjonariusze każdego dnia ryzykują własnym życiem. Muszą podejmować błyskawiczne decyzje. I nie sądzę, żeby zamierzał poddać się funkcjonariuszom. Miał złe intencje i był bardzo tchórzliwy, wiedząc, że będą musieli się bronić. I dlatego zrobił to w ten sposób. Zdecydowanie zgadzam się z szeryfem. Jestem głęboko zaniepokojona tym, jak czują się teraz funkcjonariusze. I nawet napisałam o tym, jak długi będzie to proces, żeby nie tylko oczyścić funkcjonariusza z zarzutów, ale oni sami będą potrzebować pomocy. To nie jest tak, jak ludzie myślą, że są do tego szkoleni.
Ludzie.
Funkcjonariusze organów ścigania nie są szkoleni do zabijania. To element tej pracy, który może się zdarzyć. Ale w większości przypadków funkcjonariusze nie wyciągają broni tak często, jak ludzie mogą sobie wyobrażać. Więc oni sami potrzebują poważnej uwagi. I nie chcę też, żeby to wróciło w taki sposób, że rodzina nie będzie miała odpowiedzi, których potrzebuje, przez to, jak Michał to zrobił. I to on jest sprawcą, nie organy ścigania. I jego żona też nie była. Ona była niewinną, bezpośrednią ofiarą, a teraz przez niego jest tyle szkód ubocznych.
Zgadza się. I teraz, odnosząc się do twojej uwagi, rodzina szuka lub prawdopodobnie ma nadzieję uzyskać jakieś odpowiedzi na to. I czy kiedykolwiek je otrzymają? Myślę, że to wciąż pozostaje otwartą kwestią. W takiej sytuacji, czy można było zdeeskalować zachowanie podejrzanego? Czy był jakiś sposób, aby zdeeskalować sytuację z Michaelem? Zwłaszcza, że jestem pewna, iż emocje były bardzo wzburzone. Słusznie zauważyłaś, że mógł już planować takie odejście. Czy jednak dało się postąpić inaczej? Czy to jest raczej takie gdybanie mogłam, powinnam, ale nie mogłam?
Na podstawie informacji dostępnych publicznie, które czytałam, on dosłownie, oni byli w pościgu. I to, co zrobił, to natychmiast odpowiedział ogniem. Nie było żadnej rozmowy, nie było żadnego. Pozwól, że cię odprowadzimy. Więc tak naprawdę nie było czasu na deeskalację, ponieważ oni byli w pościgu, a on natychmiast się przeciwko nim zwrócił i nie mieli już żadnego wyboru, dlatego uważam, że to naprawdę ważne, żeby społeczeństwo to zrozumiało. Nie było możliwości, żeby go uspokoić, żeby przestał do nich strzelać.
I wiem, że musieli podjąć...
Osłonę, tak.
Tak, dokładnie. Od początku wyglądało to na wyciągnięcie broni, a potem wydarzyło się to, co się stało. Ale wiesz, z tego, co się dowiedziałam, wezwania do spraw domowych to jedne z najniebezpieczniejszych interwencji, na jakie musi reagować policja. Czy możesz mi wyjaśnić, dlaczego tak jest i czego uczysz funkcjonariuszy, gdy odpowiadają na takie wezwania?
Kiedy zostałam instruktorką Flexi w Departamencie Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to była jedna z rzeczy, które wielokrotnie nam powtarzano. To było tak mocno zakorzenione w naszym szkoleniu, że takie wezwania są bardzo poważne i bardzo niebezpieczne dla funkcjonariuszy. I oto kilka powodów dlaczego. Jadąc na wezwanie, nie wiesz wszystkiego. Polegasz na operatorach numeru 112, którzy dostarczają ci kontekst. Czy w domu są jakieś bronie? Czy policja była tam wcześniej? Gdzie jest podejrzany? Gdzie jest ofiara? Czy w domu są jeszcze jakieś inne osoby? Więc muszą być bardzo świadomi sytuacji, kiedy są w drodze na miejsce. A kiedy już tam dotrą, te wezwania czasami mogą stać się naprawdę toksyczne, a potem szybko obrócić się przeciw funkcjonariuszom. W niektórych przypadkach, gdy funkcjonariusze interweniują na prośbę ofiary, zdarza się, że ofiary zwracają się przeciwko nim, uświadamiając sobie, och, chcę też chronić sprawcę. Wtedy pojawia się podwójne zagrożenie, a funkcjonariusze nie wiedzą, w co się pakują, po czym przyjeżdżają na miejsce.
Więcej funkcjonariuszy traci życie podczas interwencji związanych z przemocą domową niż przy jakimkolwiek innym wezwaniu czy operacji, które wykonują każdego dnia w całych Stanach Zjednoczonych Ameryki. Czasami są zagrożeni nawet przez ofiary. Zdecydowanie są zagrożeni przez sprawców. Mogą być zagrożeni także przez społeczność oraz poddani publicznej kontroli w związku z tymi interwencjami. Mogą stracić życie i mogą zostać zaatakowani. Mogą, jeśli wejdą sami, a zawsze im mówimy, żeby nigdy nie wchodzili sami, tylko zawsze wchodzić we dwójkę. W ten sposób, jeśli zostaniesz unieruchomiony, ktoś inny może ci pomóc. Ludzie wiedzą, gdzie jesteś. Muszą się zgłosić przez radio, ale powiedziałabym, że to bardzo niepewne wezwanie. A kiedy jesteś zaślepiona, próbując uratować kogoś innego i nie znasz wszystkich zagrożeń, które cię otaczają, naprawdę narażasz się na niebezpieczeństwo. Więc widzimy tak wielu funkcjonariuszy. Wierzę, że był taki przypadek, kiedy ponad 500 albo nawet 1000 funkcjonariuszy straciło życie, zostało poszkodowanych lub rannych podczas interwencji w sprawach przemocy domowej w ciągu jednego roku. Krytyczne przypadki, krytyczny czas. I nie sądzę, żeby społeczeństwo doceniało, jak bardzo funkcjonariusze ryzykują własnym życiem, kiedy postępują właściwie.
Tak. I to też pokazuje, że wiele osób po prostu zakłada, że kłótnie domowe czy przemoc domowa to tylko sprzeczki między kochankami. Ale tak naprawdę mogą być niezwykle niebezpieczne. Bo ile razy już omawiałyśmy tutaj historie, które zaczynają się od kłótni domowej, a kończą się morderstwem. Ale Soni, moje ostatnie pytanie do ciebie brzmi: skoro podejrzany nie żyje, a mama też odeszła, jak wygląda sprawiedliwość dla rodziny Roka? Czy widzisz dla nich sprawiedliwość, zwłaszcza teraz, gdy Michał nie żyje?
Myślę, że to naprawdę bardzo dobre pytanie. Elżbieto, zawsze zadajesz świetne pytania, a potem kończysz takimi, które naprawdę skłaniają ludzi do myślenia. Powiedziałabym, że sprawiedliwość staje się zagmatwana. To słowo, którego bym użyła, ponieważ narracja dotycząca odpowiedzialności staje się skrócona, bo chcesz pociągnąć Michała do odpowiedzialności za jego czyny wobec ofiary. No myślę, że to Jasena Senia, tak mi się wydaje.
Tak się to wymawia.
Wymawia jej imię. Przepraszam, jeśli wymawiam to źle. I za to, co zrobił dzieciom. Ale potem jego samobójstwo przez policjanta staje się unikaniem jakichkolwiek konsekwencji w systemie wymiaru sprawiedliwości. Więc myślę, że sprawiedliwość zawodzi, kiedy myślimy o przechodzeniu przez systemy, które znamy i które mogą pociągnąć sprawców do odpowiedzialności, ponieważ on był tchórzem. Więc myślę, że rodzina została teraz pozostawiona sama sobie. I tak samo rodzina i przyjaciele muszą próbować zrozumieć, czego nie zauważyłam. Co mogłam zrobić inaczej.
I wtedy, patrząc z tej perspektywy, myślę, że to nie jest sprawiedliwość. To jest próba usprawiedliwienia tego, co mogło zostać przeoczone, bez prawdziwego zastosowania sprawiedliwości, która mogłaby się wyrazić w karze więzienia lub wyroku dla Michaela. Więc to tak naprawdę staje się wyrokiem dla rodziny, organów ścigania i całej społeczności.
Tak, wydaje się, że to rodzina została skazana na dożywocie, a nie, wiesz, faktyczny zabójca w tej sprawie. Tak, Sonny Slaughter, piękne słowa. Bardzo doceniam twój czas. Dziękuję za dołączenie i cenne spostrzeżenia.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Miłego dnia.
Policja w Visalii prowadzi dochodzenie w sprawie postrzelenia Michaela Rocky, a policja w Reedley kontynuuje śledztwo w sprawie morderstwa Jeseni. Dziękuję, że byliście z nami w Law and Crime. Jestem Elżbieta Milner.